Witam Was serdecznie, tutaj Krypto Kozak. Przed nami kolejny materiał. Tym razem chciałbym Wam powiedzieć o czymś, o czym już kiedyś w jednym z materiałów napomknąłem, natomiast dzisiaj chciałbym Wam jeszcze raz przedstawić tą opcję inwestycji, bo jej parametry się znacznie, znacznie poprawiły. Jak zapewne wiecie, tu skupimy się dzisiaj na platformie Waves, po raz kolejny zresztą. Na platformie Waves mamy możliwość inwestowania w produkty lewarowane. O nich już mówiłem Wam, tak jak powiedziałem wcześniej. Występują na różnych giełdach, na Gate.io, na Binance, oczywiście na KuCoinie, czyli na tych giełdach, gdzie ja tam jakoś operuję. Natomiast oczywiście platforma Waves, na której też jestem dość mocno tutaj z nią związany, również takie możliwości ma, chociaż ma akurat możliwości najmniejsze, bo jak Wam tutaj zaraz pokażę, jest możliwość inwestycji w lewarowane produkty oparte na tokenie Waves oraz na Bitcoinie. To, co jest możliwe w produktach lewarowanych, to to, że możemy obstawiać albo wzrost, albo spadek. Tutaj tak trochę tytułem wstępu i teorii. I żeby było śmieszniej, to te produkty lewarowane mają w sobie, no jak nazwa wskazuje, lewar, tak? Czyli inwestując przykładowo dolara w jakiś ten produkt lewarowany, mamy ekspozycję razy X. Oczywiście są giełdy, gdzie ten lewar jest, nie wiem, razy 100, razy ponad 100. Natomiast ja tutaj nie mówię o totalnej ruletce, tylko skupiamy się tutaj na lewarze razy 2, razy 3 do 5. To już jest według mnie dość duży lewar, ale ja to traktuję bardziej jako pozycję, której mam pokrycie, tak jakby, tak? Nie to, że inwestuję, nie wiem, z lewarem 100, inwestuję, nie wiem, 1/10 bitcoina i mam ekspozycję razy jak 10 bitcoinów, tylko bardziej tutaj na zasadzie, że mam pełne pokrycie pokrycie tego, w co inwestuję. I teraz to, co chciałbym Wam pokazać, jaka się nadarzyła według mnie okazja inwestycyjna, to inwestowanie właśnie w te produkty lewarowane, aktywa lewarowane, tak to dokładnie nazwijmy, na platformie Waves. Skupiamy się tutaj na tym lewarowanym produkcie Waves Down. Jak sama nazwa wskazuje, jest Waves Up i tu gramy na wzrost ceny. To jest z lewarem 1,74, czyli to nie jest bardzo duży lewar, czyli jeżeli